Halo, nie, nie, jeszcze nie halo. <laughs> Halo, dzień dobry, dzień dobry. Witam Was bardzo serdecznie na moim kanale. To jest dobre pytanie, co to będzie. Planowałam, żeby to była swego rodzaju rozgrywka pokoleniowa. To jesteśmy dzisiaj w mieście Lucky Palms. To jest moje pierwsze podejście do tego miasta, więc nie do końca ogarniam, co gdzie jest, ale widzę, że jest, ojej, duże, bardzo duże, o matko. Już widzę po prostu te wszystkie lagi. Dobra, zaraz. Mi się wydaje, czy mi bardzo niepłynnie przechodzi kamera. Nie wiem, uroki The Sims 3, po prostu nigdy nie wiesz, czy gry ci zaraz nie wywali. Będziemy dzisiaj grać simką, którą właśnie stworzyłam. Natalia Schubert. Będzie to rozgrywka, tak myślę, że można to podpiąć pod rozgrywkę pokoleniową, powiedzmy. No nie wiem, jakieś takie główne założenia sobie założyłam. Poczyniłam jakieś takie główne założenia, mniej więcej co i jak. To generalnie tak, to jest nasza Natalia, Natalia Schubert i założyłam sobie, że ona będzie żyła w biedzie. Zaraz jej wyzeruję wszystkie simoleony. I jej celem będzie po prostu dorobienie się majątku. Tylko że założyłam sobie, że to zarobienie majątku ma się odbywać bez pracy. Czyli dla niej akurat wybrałam sobie, że będzie zdobywała pieniądze poprzez włamywanie się do komputerów, dlatego dałam jej cechę komputerowiec. Ponadto jest jeszcze ekologiczną histeryczką, jest wygadana oraz jest dzięki. Oraz jest sprawna fizycznie. Więc myślę, że co to jest za samochód? To już się coś zacięło? Chyba że to ta lama przyjechała tym samochodem. Nie wiem, nie zwróciłam uwagi. A jej celem życiowym jest zostanie artystką, blogerką, osiągnięcie 10. poziomu umiejętności sieci społecznych oraz stworzenie 5-gwiazdkowego bloga. Zaraz, nie. A, kurczę, mogłam jej to zostawić. Mniejsza. Możemy już w sumie założyć sobie bloga. Nie możemy sobie założyć bloga. <laughs> Nieważne. To przeglądaj sieć, transmituj wideo i przeglądaj sieć i wyślij SMS-a.
Co? Nie. Nie, nie, nie. Powiedziałabym, że cię nie stać, ale zaraz. To się jakoś tak to robiło. Ona jest Schubert i zero? Nie wierzę, że to zrobiłam. Autentycznie. Nigdy jeszcze chyba nie grałam tak, żeby moja simka miała totalnie zero pieniędzy, zero w ogóle, ten portal to możemy... Nie. Zero pieniędzy, zero w ogóle wszystkiego. Możemy go sprzedać swoją drogą. Zero pieniędzy, zero w ogóle nic, zero szans na przyszłość, zero perspektyw na życie. Czy coś jeszcze powinnam powiedzieć? A, to lamy był samochód, okej. Czy jeszcze coś powinnam rzucić odnośnie tego, jak będzie przebiegała ta seria? Albo czy w ogóle to będzie seria? Bo ja tego nie wiem. Ale wydaje mi się, że chyba już nic nie mam do powiedzenia takiego więcej odnośnie serii. Bo o tym, że biedujemy, powiedziałam. O tym, że będzie się włamywać, powiedziałam. O tym, że będzie to seria... No będzie generalnie rozgrywka pokoleniowa. Na przyszłe pokolenia będziemy szukać innych sposobów na to, jak sobie znaleźć, nie wiem, pieniądze czy coś. Jak sobie poradzić w życiu bez pieniędzy. Dobra, to jak nie mamy na razie co robić, to pójdziemy do biblioteki. O, tu jest biblioteka. Co ci jest? A, okej. Dobra, nie płacz tam. Co my tu możemy dostać? Nic ciekawego. A tutaj? Nic ciekawego. A tutaj? Okej, czy są to jakieś książki od umiejętności? Co ty już do komputera lecisz? W ogóle duża ta biblioteka bardzo. I też nie ma drzwi. Szukałam półek z książkami do uczenia się w ogóle jakichś umiejętności. Ale widzę, że bardzo, bardzo tego nie ma. Co ty chcesz? Siłowe ćwiczenia? No dobra. No dobra, dobra. To pójdziemy sobie na siłkę. O, czy ta gra zawsze tak wolno działała? Chyba tak, w końcu Sims 3. Gdzie ty tam idziesz? Ciężary podnoś, proszę. Proszę bardzo. Dobrze. O, i taki ma outfitik. Jej! Dobra, super. O, dobrze ci idzie, pani sportowiec. Dajesz! Dajesz, Natalia! To jest Natalia, tak? Natalia. Dajesz! Ten Omar to gdzieś tu jest? Aha, to jest on. Dlaczego mi się w ogóle jego powiadomienia wyświetlają?
Nawet go nie znasz. Założyłam sobie, że budowę jakiegokolwiek domu zaczniemy budować, kiedy nasza Natalie osiągnie, znaczy zarobi swój pierwszy, no nie wiem, myślałam na początku, żeby zarobiła pierwszego tysiaka, ale teraz do końca nie jestem pewna. Nie jestem pewna, czy to nie będzie po prostu za dużo. Z drugiej strony dość łatwo się zarabia na hakowaniu, tak mi się wydaje. No a do tego czasu będziemy po prostu się tułać gdzieś po mieście. Mamy straż pożarną, gdzieś tu mi mignęła. O, tu jest. Więc będziemy mogli tam się tam umyć się, zjeść. Chyba, że w parku gdzieś będą jakieś grille, na których będzie można coś usmażyć. Znaczy, na których ktoś nam coś usmaży. Widzę, że jest grill. U, kwiatki do zbierania. Możemy zbierać też kwiatki. Ale to chyba nie w tym pokoleniu raczej. No, grilla możemy normalnie zrobić. O matko, bardzo dużo jest tych kwiatków. Co to jest? Okej. Ćwiczy do zmęczenia. Proszę cię bardzo. Okej. W ogóle, a co to jest za budynek? To jest... Nie, to jest normalnie... Można tu wejść. A, łazienki po prostu. Okej. Dobra. Tu jest jakiś bar, tak? Jadłodajnia inna. Tu jest policja, okej. Tutaj jest chyba czyjś domek. A nie, to jest galeria sztuki. A tak mieszkać w galerii sztuki. Byłoby fajnie. Dobra. Bo widzę, że już tutaj powoli, powoli padasz, więc gdzie była ta straż? O, tutaj. Okej. Idziemy do straży pożarnej. Do remizy. Idziemy do remizy. No dobra, no już nie marudź. Dobra, co my tu jeszcze mamy w ogóle? Kurczę, jest tu bardzo dużo budynków. Bo to są parki jakieś, ogród botaniczny tam jest. Dobra. Okej. Zjedz sobie organiczny chleb z organicznym dżemem. Chcesz kupić lodówkę? Może kiedyś. Kurczę, ewentualnie jeszcze mogła kraść. Pasożytnictwo też w sumie wchodzi w grę. Ciekawe, jak ludziom się rozwija, o. <laughs> Ciekawe, jak ludziom się rozwija kreatywność w czasie wymyślania jakichś takich, no nie wiem, pierdółek. Zaraz, to nie jest LOL, tu nie gramy QWE. A oni tu nie mają komputera. Okej. Dobra, to nieważne.
No tak, bo środkiem przejść było ciężko. Dobra, to plan jest taki, że ona teraz weźmie prysznic w którymś z tych miejsc. Zaraz, home było od tego? O, dobra, trafiłam. Prysznic, jeszcze siku i się zdrzemniesz. Chyba że mają tu ekspres do kawy, ale wątpię. No, niestety, niestety, biedna remiza. Oszczędzanie wody, prysznic. No, to dobrze. Cieszę się, że się cieszysz. Dobra, to do spanka. Tylko tak wiesz, raz, 3, 5. A jak już się wyśpisz, to wracamy do biblioteki. I komputery były na piętrze, więc tutaj proszę hakować. Nie znam w ogóle tych ludzi, także... Kim ty jesteś? Kitty... Co? Co to za 4 gwiazdki osobistości? Okej, dobra, tego się nie spodziewałam, szczerze mówiąc. O, i paparazzi za nią oczywiście, dobra. W ogóle fajny kącik dla dzieci. Czy ja widzę łuk drzwiowy do kibla? Okej, kto projektował ten dom? Ten budynek? Ja nie wiem, czy to... Co to jest za balkonik? Matko Bosko, naprawdę, co tu się dzieje? Czy to są łuki? Zaraz, chwila. Nie. <laughs> Nie tak się to sprawdza. O, nawet nie spadła na tyłek. Jestem dumna. To pewnie przez to, że jest sprawna fizycznie. Jak nic. Jedziemy. No i <laughs> znowu nieszczęśliwa. Dobra. Szybko. No bez kitu, no. Tu są łuki drzwiowe. Ale dlaczego tutaj też są łuki? No przecież ja już oczami wyobraźni widzę, jak po prostu, kurczę, ktoś nie ogarnia, że to nie jest okno, że tu nie ma szyby i chcąc się oprzeć, że tak powiem, ląduje twarzą na ziemi. Z drugiego piętra to chyba nie tak fajnie spaść. Ale nie wiem, nigdy nie spadłam. O, tu dalej siedzi. Czyta sobie o abstrakcji z indykiem. Możemy w sumie podejść, przywitać się, ale nie sądzę, żeby chciała z nami gadać. Nic nie umiemy. A nie, umiemy trochę, dobra. Nic nie umiemy, nie mamy pracy, nie mamy pieniędzy. I to dosłownie. <gasps> Boże, pierwszy zarobiony simoleon. Zarobić stówkę. Dobra, to zamiast joggingu. Okej, tak też można. Dobra, jak tam ci idzie? Jakieś strony rządowe w ogóle. Jej! <laughs> Zrobiliśmy nie wiadomo co. Nie, wiecie, mam moda na odblokowanie takich specjalnych umiejętności. I tylko że one nie mają znaczków. Jakby nie dziwię się, to jest totalnie ukryta umiejętność. Także mam nadzieję, że po prostu uda mi się ją rozwinąć trochę bardziej.
A, i w ogóle to dobrze by było zapisać grę. <laughs> Tak teraz sobie myślę. O, chcę kupić łóżko. No słuchaj, prawie, prawie już cię stać. Prawie już cię stać. Dasz radę. Myślę, że wbijesz tutaj drugi poziom tego hakowania jeszcze dzisiaj. W ogóle odnoszę wrażenie... O, a teraz potrafi się pojawić powiadomienie. No super, fajnie. <laughs> Gratulacje. Ona chce kupić kuchenkę, nie stać cię! Ej, no kurczę, autentycznie. Na jednym posiedzeniu, na jednym hakowaniu zarobiła 154 simoleony. I jest bardzo zmęczona. O, wiem, co ci mogę kupić. Wiem, co ci mogę kupić. Mogę ci kupić namiot, śpiwór, w sensie. O, mogę ci łóżko kupić. Nie, kupimy ci śpiwór. Przynajmniej będziesz miała gdzie spać. Znaczy jak spać, względnie. Kupimy ci jakiś taki... O, kurczę, jaki ładny kolor się wylosował. Ale dobra, lecimy dalej. Wygląda jak kołdra. Miałam taki, dosłownie. Au, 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 <laughs> walnęłam mikrofon, nie. Okej, czerwony, niech będzie czerwony. Okej, widzę, że jesteś bardzo mało wymagająca. Ale to dobrze. Zostać cię teraz na ten. Nie zdrzemnij się na tym, tylko śpij. Ale to będziemy spać tutaj na podłodze? A w sumie. A dobra, niech będzie. Do której będziesz spała? Do 16. O matko. Dobra. Nie, dziękuję. Chociaż hot dogi? Gdzie jest ten festiwal? Kim jesteś, człowieku? Kimś, kto idzie do domu, tak? Okej, dobra. No i się znalazł. Mamy hot doga. Słuchaj, wstawaj. Wstawaj, bo aktualnie to walczymy o przeżycie. W sumie tak sobie myślę, żeby do tej straży pożarnej to tak nie chodzić zbyt często. Tak, jakbyście pytali, co robię, szukam więcej hot dogów. Myślę, żeby do tych... Coś słabe ten festiwal. Gdzie jest w ogóle? Gdzie są, po pierwsze, gdzie są ludzie? Po drugie, gdzie jest cokolwiek związanego bardziej z festiwalem? Bo tak średnio widzę. I w ogóle nie stać cię. Nie stać cię. Nie stać cię. Nie ma gdzie na... A nie, dobra, może jest gdzie. O czymś mówiłam i zgubiłam wątek. No, jaka śmieszna lampa. Ta, no uduś się jeszcze. Czerwone? Wszystkie światła? Nice. U, możemy fajerwerki puścić. A, przypomniało mi się, o czym mówiłam. Myślę, żeby do tej straży pożarnej tak nie chodzić zbyt często, żeby to raczej było tak, że no wpadam sobie raz na jakiś czas, bo faktycznie jestem bezdomna, ale nie coś takiego, że my tam nie autentycznie będziemy mieszkać. Czemu nie możesz grzebać w śmietniku? Przywitaj się!
No i co? Są fajerwerki! Były. O, kurczę, jak to fajnie wygląda. Bardzo fajny w ogóle feature. I co, tyle, tak? Okej. Chodź tu. Chodź tu. Tego nie. Dobra. Dzień dobry. To pogadajmy sobie z nią. Pochwalmy ją. Poplotkujmy z nią. Narzekaj na życie. Rel. Dlaczego jej outfit... Czemu ona... Co? Czemu ona chodzi w biustonoszu z tym? To nawet nie jest łupinka kokosa. Ale dziwne w sumie. Dobra, co tu jeszcze możemy robić? Możemy pochwalić jej osobowość. Nie, rozmawiasz teraz z kimś. Gdzie ty idziesz? O, ona jest naukowcem. Kurczę, a nasza Natalie miała jako pierwsze pragnienie właśnie bycie naukowcem. Kolejna osoba! Barry Gilbert, a to jest Janine? Janine? O, pf. Ja cię chciałam pochwalić, pipo głupia. Dobra, nieważne. Dzień dobry. To było dziecko, prawda? Czy to jest tak zwana aborcja do 3. roku życia płodu? Czy może mi ktoś zrobić hot doga? Proszę. Czy możesz zrobić hot doga? Kim ty jesteś? Zaraz widzę to, widzę to, widzę to, widzę to. Widzę tą gwiazdkę. Proszę, zaprzyjaźnij się ze mną. Okej, dlaczego to są same osobiste? Ej, halo, chciałam z tobą pogadać. Naprawdę, to jest bardzo dużo osobistości. Chciałam się przywitać. Proszę. Proszę, daj mi się przywitać. Nie? Okej, dobra. No to idź do tego kibla. Nie, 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 nie. Zakolejkuj się. O, on ma loda. Co masz za loda? Co to za lód? Jaki to jest smak loda? Jakiś jabłuszkowy? Limonkowy? Może? Może być. Aha. Co? Idź siku, ty piaro. No co jest? Jaki miałaś problem? Gdzie możemy spać? Może tutaj, za restauracją, o. A dobra, wiesz co, śpij gdziekolwiek. Możemy sobie pospać w parku, gdzie jest fontanna w kształcie kaktusa. Ale to jest... A co to jest? Nie, to jest jakaś tak... Jakieś jeziorko. Myślałam, że to jest basen, ale nie. A, w sumie szkoda. Owocki. Co tu jest? Jakaś cebula, coś? Pomidor.
Ej, to bardzo dobrze, że coś takiego tu jest. Papryka! Papryka! Ziemniak! Dobrze! Będziemy mieli plony. Ale wiecie co, to jest sprytne, bo ona się położyła teraz spać w kiblu i nikt tutaj już nie wejdzie. Bo, no co, no obudzi ją i wygoni ją. A? To jest dobrze przemyślane. Dobra, gdzie można iść się umyć? Jednorożec? Nie, to zaraz. To jest... Tak, jednorożec! Ale w ogóle, ale dlaczego to jest oznaczone jako jezioro? Czemu? Matko, nie ma sensu bardzo. Aha, bo... Boże, myślałam, że koń umarł. Okej, nie rozumiem absolutnie, co się dzieje. Dlaczego te ryby pływają w zadaszeniu? Kto tworzył te parcele? Jak? Co? Dlaczego? Ej! Ej! No kibel mi zamknęli, naprawdę. Idziemy na siłkę. Na siłce będzie prysznic. No, jak to ładnie wygląda w sumie. Nieźle, nieźle. Dobra, mamy... W sumie to już możemy hakować. Kurde, ale to by się jeszcze trzeba było najeść gdzieś. Gdzie są prysznice? Halo. O, dobra. Zaraz. Nie, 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 nie. Okej, dobra. Nie odwiedzę już tej siłowni. I cyk do biblioteki. Kurczę, powiem wam, że jak tak stale się obraca kamerę, to ciężko zapamiętać, gdzie i jak są obiekty. W sensie parcele. O, wiem, co możemy zrobić. Możemy sobie nazbierać tych pomidorków z tego parku z kaktusem. A możemy sobie nazbierać pomidorków, możemy sobie nazbierać ziemniaków. Tak, kupimy ci kiedyś komputer. I możemy sobie co jeszcze nazbierać? Zaraz, tam był pomidor, ziemniak, papryka, a cebula. O. Możemy sobie nazbierać, żebyśmy mieli co jeść, żebyśmy tak w miarę nie musieli polegać tylko na <laughs> jakimś hot dogu zostawionym na ziemi w parku albo na strażopożarnej lodówce. Kurczę, to się remiza nazywa. Nie zapamiętam tego chyba nigdy. Naprawdę aż tak głodna jesteś? Nie zrobisz nic więcej? Pani kochana, ale tak to my się bawić nie będziemy. No i co, coś zrobisz? Nic nie zrobisz? Kurde. Gdzie jest ten z kaktusem? Tu jest ten z kaktusem. To cebula może nie, pomidor. No!
A! Dobra, to sklep. Halo jabłko. O, tu jest, dobra. To kupmy sobie tak z... Nie wiem. Powiedzmy ze 3 jabłka, ze 2 gruszki, malinkę, brzoskwinkę, truskawkę. Poproszę. Wracamy do biblioteki. Dobra, i sobie opierdzielisz, może gruszeczkę sobie opierdzielisz? No, tylko tak wiesz, raz, dwa, trzy, nie? No, co tak mało? Hakuj, póki możesz. Dobrze! Umiemy się bardziej włamywać do komputerów. Zajebiście. No i jak prawie stówka. Dobra, to myślę, że jak na pierwszy raz, to możemy... Gdzie idziesz? Myślę, że możemy tutaj skończyć. Zarobiliśmy w sumie... Ile zarobiliśmy w sumie? 100, 200... No 200 coś simoleonów. Dzięki za oglądanie i cześć! Okej.
Okej. Teraz ma działać.
Teraz ma działać. Teraz powinno działać.
Teraz powinno działać.